W tym filmie omówimy sobie narzędzie, które służy do korekty koloru skóry. To zdjęcie akurat ma kolor skóry według mnie całkowicie poprawny, ale zdarzają się zdjęcia, na których ten kolor wymaga korekty. W tym przypadku również możemy taką korektę przeprowadzić, czyli dostosować kolor skóry do własnych upodobań. Żeby to zrobić, wchodzimy w menu Ulepsz, Dopasuj kolor i tutaj dopasuj kolor karnacji. Narzędziem tym posługujemy się w ten sposób, że po prostu klikamy gdzieś w obszar skóry. Photoshop Elements automatycznie dopasuje nam ten kolor skóry. W tym przypadku twarz pani stała się według mnie zbyt czerwona, ale mamy na szczęście tutaj też suwaki, którymi możemy dopasować poszczególne parametry. Możemy między innymi zmniejszyć lub zwiększyć opaleniznę. Spójrzmy, teraz twarz jest tylko różowa. Po zwiększeniu opalenizny jest znacznie bardziej żółta. Możemy też zmniejszyć lub zwiększyć zarumienienie skóry. Ja w tym przypadku zmniejszę dwa te parametry, zarówno opaleniznę, jak i rumieniec. Według mnie tak wygląda to najlepiej. I na koniec możemy jeszcze zmienić temperaturę barwową, czyli zdjęcie ocieplić albo ochłodzić. Jeżeli chcemy, możemy przesunąć się delikatnie w lewo. W ten sposób zdjęcie staje się nieco chłodniejsze, barwy stają się chłodniejsze. Ewentualnie możemy się przesunąć mocno w prawo po to, żeby nasze zdjęcie mocno ocieplić. Jeżeli chcemy zacząć od początku, możemy wcisnąć przycisk Resetuj i jeszcze raz rozpocząć pracę od kliknięcia gdzieś w jakimś najlepiej niepomalowanym obszarze skóry, na przykład w tym miejscu. I jeszcze raz. Zmniejszymy opaleniznę i rumieniec i temperaturę delikatnie ochłodzimy. Zatwierdzam i spójrzmy, jak to zdjęcie wyglądało przed chwilą. Cofnij. A jak wygląda teraz? Ponów. Odcień skóry jest delikatnie inny.